Witam pani premier, witam pani prezydent, Adam Małecki, Młodzież Wszechpolska. Mam krótkie dwa pytania. Najpierw mała dygresja.
Szanowni Państwo, proszę zadać pytanie, naprawdę.
Najpierw mała dygresja i od razu pytanie. Jedno będzie o budżecie obywatelskim, a drugie na temat emigracji. Przede wszystkim zegar się lekko spóźnia, miejmy nadzieję, że inwestycje się nie spóźnią. Budżet obywatelski. Czy nie uważa pani, że powinno się wprowadzić także głosowanie na nie, aby można było wyrazić ewentualny sprzeciw wobec niektórych inicjatyw? Czy nie powinno być tak, że powinien być zakaz finansowania z budżetu obywatelskiego inicjatyw, które powinien finansowa-, powinien finans-, powinny być finansowane z budżetu miasta? Na przykład dla mnie to jest dziwne, że głosuje się w budżecie obywatelskim na rzeczy, które powinno robić miasto, jak chociażby toalety w podstawówkach. To jest jedno pytanie. I drugie do pani premier. Tutaj z kolegą była umowa, ale my wiemy, że w państwa środowisku umowa nazywa się deal, co wiemy z afery taśmowej.
Proszę bardzo.
I teraz przechodzę, przechodzę do, przechodzę do pytania.
Mówi to, co czuje, no nie przerywaj mu.
Od początku, od początku rządów Platformy z Łodzi wyjechało mniej więcej około sto tysięcy ludzi przez osiem lat. Jaki jest pomysł, aby ten eksodus zatrzymać? Bo to jest naprawdę duży problem. Wyjeżdżają nasze matki, wyjeżdżają nasi ojcowie, rodziny, koledzy i koleżanki. Jak to zatrzymać? Nawet, nawet angielski program The Sun, nawet gazeta The Sun robiła o tym artykuł. Miejmy nadzieję, że kampania wyborcza się kończy, kończy się ten teatrzyk, to jest Łódź, miasto filmowe. Teatrzyk się zakończy, wyjazdy pociągami też się zakończą, więc wręczę pani mały bilet.
Aktorzy za granicę wyjadą.
Dziękujemy za pytanie. Prośmy o odpowiedź.
Znaczy ja bym po pierwsze prosiła, żeby pan nie wprowadzał w błąd, bo nie wyjechało z Łodzi ponad sto tysięcy w przeciągu ośmiu lat. To nie jest prawdą, więc prosiłabym, o, jeżeli już coś się mówi, to sprawdzone w oparciu o dane, bardzo bym prosiła, bo to są zupełnie nie, proszę panów. Natomiast odpowiadając na budżet obywatelski, budżet obywatelski tworzyli sami mieszkańcy. To oni zadecydowali, ruchy miejskie i przedstawiciele mieszkańców, organizacji trzeciego sektora, jak ma wyglądać budżet obywatelski.
Starałam się nie uprawiać polityki i raczej rozmawiać bez politycznych argumentów, ale trochę mnie pan sprowokował. Jeszcze pana na świecie nie było, kiedy mnie moja mama rodziła. Nie było tak pięknych szpitali jak chociażby Centrum Zdrowia Matki Polki. Były izby porodowe i tam właśnie mnie rodziła moja mama.
Ale proszę dać odpowiedzieć. Była możliwość zadania pytania, jest możliwość.
Ale
To nie jest debata polityczna, tylko spotkanie z mieszkańcami, szanowni Państwo.
Dać mikrofon, niech mówi człowiek, no.
ja odpowiem teraz równie politycznie. Jeśli pan dzisiaj mówi, że ludzie wyjeżdżają z Polski, znaczy, wie pan, wtedy, kiedy żeśmy przystępowali do Unii Europejskiej, to walczyliśmy o coś takiego jak wolność. Wie pan, co jest jednym z fundamentów yy, w tej chwili Unii Europejskiej? Jednym z fundamentów to jest wolność przepływu osób, przemysłu, towarów.